Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Pytanie do mnie było, czy warto porównywać noże ze sobą. E, powiem w ten sposób. Osoby, które wiedzą, do czego służy nóż, które dobrze wiedzą, do czego służy nóż i potrafią się nim posługiwać na co dzień, oczywiście, że mogą noże porównywać. Jak najbardziej. Dlaczego nie? Ale nie możemy porównać Peugeota do Mercedesa albo B M W do Skody. No, nie możemy. Słuchajcie, aby porównać ze sobą noże, to nóż powinien mieć przede wszystkim taką albo taką samą albo zbliżoną wagę do noża, który będziemy porównywać. Materiał rękojeści powinien być zbliżony, czyli na przykład dwa noże z drewnianą rękojeścią możemy porównać. Budowa noża powinna być taka sama, czyli możemy porównać dwa hidentangi na przykład z zakutym trzpieniem. Kształt głowni powinien być taki sam, szlif powinien być taki sam, grubość i szerokość głowni powinna być taka sama, jej kształt. Nie możemy porównać tego noża Ahti, Varra do noża Mora z bardzo prostego powodu. Zupełnie inna rękojeść, zupełnie inna rękojeść. I tutaj każdy może się sprzeczać. Mi bardziej pasuje, że jest podcięcie, a na przykład komuś nie pasuje, że jest podcięcie i woli Morę Classic, która nie ma podcięcia. Mi przy dwunastocentymetrowym ostrzu bardzo pasuje to, że on ma tutaj tą tak zwaną dupkę, za którą mogę złapać przy ewentualnym uderzeniu w patyk. Komuś może to nie odpowiadać. Nie będzie potrzebował noża do takiej pracy. Nóż Mora Classic jest nożem rzemieślniczym. Nóż Ahti no już jest takim trochę nożem biwakowo-terenowym. Ponadto szlif. No szlif tutaj jest wysoki, w Mora Classic jest ten szlif niski. I to są obydwa noże skandynawskie. No nie możemy porównać noża Fallkniven F jeden do Wary, dlatego że to są noże skandynawskie. Ten jest szwedzki, ten jest fiński. No i mają tyle ze sobą wspólnego. Ten ma konweks. Zupełnie inaczej będzie się zachowywał na przykład przy cięciu warzyw, owoców, jarzyn, przy obieraniu ziemniaków, przy smarowaniu chleba masłem, Tutaj chodzi o grubość głowni, tak? Jeżeli ktoś by był bardzo dociekliwy. Zupełnie inaczej będzie się zachowywał w pracy w rękawicach na przykład Fallkniven. Zdecydowanie lepiej będzie się pracowało takim nożem, moim zdaniem przynajmniej skromnym, niż takim nożem w rękawicach. Zdecydowanie inaczej on się będzie zachowywał, każdy z tych noży, po na przykład naolejowaniu rękojeści. Będzie inaczej leżała, czy po namoczeniu rękojeści. Zdecydowanie inaczej będzie się ten nóż zachowywał, jeżeli chodzi o trzymanie ostrości, ponieważ tutaj jest stal nierdzewna, e, której producent nie podaje, jaka to jest stal. E, tutaj jest laminat V G dziesięć. Zupełnie, zupełnie inna bajka. Tak samo nie możemy porównać. No i oczywiście budowa, nie? No tutaj jest hidden, tutaj jest full. No i dobrze, i mamy teraz dwa full tangi. Czy my je możemy porównać ze sobą? No wątpliwe porównanie. Waga, grubość, szerokość, zupełnie inna rękojeść, zupełnie inny, in, inny materiał rękojeści, kształt głowni, szlif. Jedyne, co je łączy, to jest konstrukcja. Nic ponadto nie łączy tych noży. Czy możemy porównać na przykład taki duży nóż terenowy, jakim jest S E sześć, do, do Fallknivena? No absolutnie nie możemy porównać. Dlatego, że to są zupełnie dwa inne noże. Możemy porównać ich budowę, tak? Mają tę, tę samą budowę, zupełnie inną grubość, zupełnie inne okładki, zupełnie inny, bardzo zbliżony kształt ostrza, aczkolwiek S E ma podcięcie na palec i rampę na kciuk. Zupełnie inna stal, zupełnie inne hartowanie, zupełnie inna, inne trzymanie ostrości i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chcecie porównywać do siebie noże, powinny to być noże podobne, powinny to być noże, które mają te same właściwości. Mówią, że nóż Mora jest najlepszym nożem do lasu. No tak, z tego względu, że jest to najlepszy budżetowy w ogóle nóż na rynku. To jest nóż Mora. Aczkolwiek moim skromnym zdaniem tym ostrzem z Victorinoxa, czyli trzycentymetrowym ostrzem, wiele lepiej się rzeźbi niż na przykład jakimkolwiek ostrzem od Mory. Jakimkolwiek. Tak samo wiele lepiej się e, pracuje w kuchni e, nożem Opinel na przykład niż nożem Mora, czy nożem e, S E, czy nożem Ahti, bo co do Fallknivena to tutaj bym miał pewne obawy, że Opinel jest, no troszkę mu ulegnie. No ale to nie o to chodzi, jakie ja mam obawy, jakie ja mam zdanie. Chodzi o sam fakt, czy warto porównywać noże. Moi drodzy, Warto porównywać noże, jeżeli potrafimy to robić mądrze, czyli wiemy, co porównywać. Jeżeli mamy dwa zbliżone noże o tej samej konstrukcji, o tym samym szlifie, ze zbliżonej parametrami stali, o tym, tej samej szerokości, grubości, długości ostrza i tej samej budowie. Wtedy rzeczywiście warto jest porównywać nóż do noża. To wszystko w dzisiejszym materiale. Zostańcie w duchu i zapraszam do lasu.